Policja ma wiedzę, wie kto, tak przynajmniej twierdzi policja. Ustaliła istotne okoliczności, no ale bada jakby kolejne wątki i dociera do kolejnych osób. Ten materiał dowodowy, z tego co ja wiem, policja chce wzbogacić, by móc w tej sprawie dalsze czynności wykonać. Do tej pory nikt w tej sprawie nie usłyszał zarzutów. Takie są fakty na dzisiaj, że ten człowiek nie żyje. Policja szuka świadków.
Rzecznik komendanta wojewódzkiego policji nie chciał się wypowiadać na tym etapie śledztwa. Tym bardziej policja nie ujawnia personaliów podejrzanej o zabójstwo osoby. Przypomnijmy, 3 lata temu tuż przed meczem Lecha Poznań z Legią Warszawa w stadionowym barze doszło do szamotaniny. 39-letni wówczas Paweł Wentland z Chodzieży został uderzony w twarz przez jednego ze swoich kolegów. Mężczyzna przewrócił się i stracił przytomność. W wyniku urazu głowy zmarł w szpitalu kilka dni później. Pierwsze hipotezy mówiły o tym, że Wentland spadł z trybuny. Ustalenia mundurowych i zeznania świadków obaliły tę tezę. Po 3 latach sprawa powróciła. Policja apeluje do świadków tamtego wypadku o kontakt. Mundurowi chcą zbadać pozostałe wątki zajścia.